Kolejny pojedynek o miejsce w półfinale. Paweł Żygliński kontra Michał Klimek.
Nazywam się Michał Klimek, mam osiemnaście lat, pochodzę z Lublina. Na co dzień pracuję w wykończeniach, a po pracy prowadzę treningi dla dzieci z Ninja. Nieraz startowałem z zawodnikami Ninja Warrior na mniejszych zawodach, ale tutaj przed kamerami już jest y, stres. Nie radzę sobie ze stresem. <laughs>
Zawsze staram się mocno skoncentrować na tym, co muszę zrobić. Jest to jeden z najtrudniejszych elementów, właśnie wygrać z samym sobą, wygrać z własną głową, z własnymi słabościami. I to jest największa walka, jaką zawodnicy toczą w sobie na tym torze.
Dziurawy most pierwszą przeszkodą tego toru etapu drugiego.
Pokonana przez obu bez najmniejszych problemów. Teraz Nunchako. Paweł Żygliński dodam tylko, on tańczył, tańczył w zespole pieśni i tańca.
No, dziękuję.
A teraz wyskoczyło mu to Nunchako z dłoni i przegrywa rywalizację o półfinał Ninja kontra Ninja, a na torze Michał Klimek, który już może spokojnie delektować się tylko kolejnymi przeszkodami.
Tak jest. Niech to będzie dla niego teraz plac zabaw.
A Michał Klimek to debiutant, drodzy Państwo, który pokonuje naszego też weterana, bo Paweł Żygliński był w piątej, szóstej, ósmej, dziewiątej, dziesiątej edycji, w dziesiątej był w półfinale, a teraz będzie musiał oblizać się smakiem.
Dobry swing, dobry zeskok, czas na przedostatnią przeszkodę.
Droga pająka nieco wolniejsza.
Ale dobrze rozkłada ciężar ciała, w niej angażuje jedną partię mięśniową.
Oglądając przejście Michała Klimka, przypomina mi się debiut Jana Tatarowicza, który aktualnie jest naszym niekwestionowanym mistrzem ninja. I Janek ma jeden cel, aby pokonać resztę świata. Jeszcze tylko spacerek po tej sieci. Bazer wciśnięty będzie. Jesteś pierwszy raz w Ninja kontra Ninja i kończysz drugi etap. Brawo, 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 Michał!
Brawo, brawo, brawo. Kapitalny występ Michała Klimka. No to są łzy szczęścia bez wątpienia, ale pff, jakbym był dziewczyną Klimka, to też bym się popłakał.
Popatrzmy, jak do tego doszło, gdzie Paweł... O, nie trafił!
Oj, nie trafił, nie złapał nunchako, ale to nie ma co się dziwić, bo to shuriken jest atrybutem ninja, a nie nunchako.
Olbrzymia wściekłość, bo był świetnie przygotowany i chciał tutaj być w półfinale. Niestety, my wiemy, że Pawła zabraknie nawet w grupie tych przegranych, czyli nie wystartuje w biegu ostatniej szansy.